Drodzy ciekawscy, często w moim życiu jest tak, że szukam innych, interesuję się życiem innych. W twoim życiu pewnie jest podobnie. A to sąsiad ma nowe meble, a to ksiądz kupił samochód, a to znowu ta aktorka się rozwiodła. Dużo tych spraw. Ale dzisiejsza Ewangelia jest takim już zaproszeniem, wejściem do tego Wielkiego Postu, który za chwilę rozpoczniemy. A w Wielkim Poście, jak zawsze, na pierwszym miejscu, w pierwszej jego części jest wysuwane to moje nawrócenie. Metanoja, zmiana myślenia. I do tego dzisiaj to słowo, ta liturgia słowa nas zaprasza. Do zmiany myślenia. Przestań żyć życiem innych ludzi, a zacznij żyć swoim życiem. Przestań szukać plotek, ciekawostek, a pomyśl o sobie, kim jestem i o relacji mojej, twojej do Jezusa. Zajrzyj do swojego serca, bo być może tam trzeba pewne rzeczy posprzątać, coś wyrzucić, coś poukładać, poprzestawiać, żeby tam wreszcie zrobić miejsce dla mnie, usłyszeć siebie i zrobić tam miejsce Jezusowi. Posłuchajcie o swoich rozmowach. Przyjrzyj się tym, jakie są Twoje wypowiedzi. O czym najczęściej mówisz? Czy jest tam miejsce na wiarę, na Boga, na Jezusa? Jeden jest prawodawca i sędzia. Ty nie sądź bliźniego.